Jestem Heniek, zawód ojca rolnik, chciałbym być strażakiem.
Mam chusteczkę haftowaną, co ma cztery roki.
Popłynąłem do Ameryki.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Ale zamiast Jezusa Chrystusa sądzić żywych i umarłych przyszedł Józef Stalin.
Dali łopatę i powiedzieli, żebym wykopał dół. Powiedzieli, że już tu zostanę. I przez kogo? Kolegę z klasy Jakuba Kaca.
Potknąłem się, upadłem, zaczęli mnie kopać.
Prawie przed moim nosem wyrwali te sztachety i nie widzieli mnie, w takim byli amoku.
W trosce o wasze bezpieczeństwo kazał was zamknąć w stodole. Jutro pojedziecie do getta w Łomży.
Otóż tak się sprawy mają, że nie ma już u nas ani jednego Żyda. Wszyscy zamordowani. Chrzest to jest jedyna szansa.